Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale, a tym razem chciałem znowu sięgnąć po zestaw z mojego dzieciństwa. Do serii City się przeniesiemy z zestawem 6649, czyli uliczną zamiatarką Street Sweeper. To jest zestaw z roku 95, jeden z zestawów, jak wspomniałem, z mojego dzieciństwa, no który ma obrazować tutaj taką najprostszą zamiatarkę uliczną. Bardzo fajny jest ten model, ponieważ ma kilka unikalnych części, z których ja jako dziecko się bardzo cieszyłem. Ta ukośna szyba to było coś bardzo rzadkiego, co chyba tylko dla u mnie w mojej kolekcji LEGO w tamtym czasie się pojawiało. Ta cała przód, ta cała dysza do zamiatania też była całkiem fajna. No i odwzorowanie tego modelu tutaj z tyłu, te dysze myjące, ten talerz, ta szczotka do czyszczenia krawężników, to wszystko naprawdę w takiej małej formie było super. No i mamy tutaj też oczywiście lekko sfatygowane pudełko pokazujące różne wersje, jak tutaj się tym obsługiwać, a z tyłu jak zawsze alternatywne pomysły na to, co można zbudować, i mnie najbardziej urzeka ten roadster bądź dragster. No taki naprawdę <laughs> pomysłowa rzecz, co można zrobić z takiej zamiatarki. Oczywiście jak zawsze ja te zestawy wcześniej sprawdzam, czy one są kompletne, żeby nie recenzować tutaj czegoś, co bym miał wybrakowanego, no bo możecie się domyślić, że jak to przeleżało wiele lat w Pawlaczu, w rodzinnym domu, no to różne rzeczy mogły się z tym wydarzyć. No i mamy też instrukcję z kopią oczywiście obrazka, tutaj lepiej widoczne te alternatywne budowy. No zobaczcie, że ten dragster nie jest genialny, bo jest jeszcze ten wyluzowany gościu, który tym steruje. Wygląda to naprawdę fajnie. Instrukcja jest w formie książeczki w 14 krokach. No i też oczywiście mamy minifigurkę tej serii Maintenance, czyli utrzymania porządku. Bardzo prosta figurka z jednostronnym zadrukiem, żadnych fajerwerków. No ale tutaj, panie, trzeba ci zmontować maszynę, więc ja sobie otwieram instrukcję. No i co? Zapraszam na prawdziwie szybki speed build i sobie zobaczymy, jak ten zestaw się prezentuje po tym speed buildzie. No i proszę, mamy zestaw złożony. Pamiętajcie, że w tym zestawie jest tylko 63 klocki i w tych 63 klockach Udało się no całkiem fajnie i zgrabnie zawrzeć całą tą konstrukcję. Ona jest malusieńka, tu macie minifigurkę dla skali, więc jest naprawdę mała, no ale to jest bądź co bądź samochód roboczy. Ma opcję wygodnego dostępu, bo ten daszek oczywiście się podnosi. No i wtedy można tutaj łatwiej tego kierowcę do środka włożyć, ale czy są tutaj jakieś elementy szczególnie, nad którymi warto się pochylić, albo które fajnie się po prostu buduje, bądź fajnie się na nie patrzy? No, na pewno ta szczota jest rzeczą fajną, to jest takiego, to nie jest z gumy, to jest takiego plastiku bardzo delikatnego, no też w myjniach oczywiście takie fragmenty można używać, to dobrze działa. Mamy dobrze odwzorowane detale jak na pojazd City, no bo przecież jest szczota, jest myjka boczna i ten dysk do mycia. Są z tyłu te natryski, które też myją ulicę. Mamy miotłę, mamy łopatę, mamy pojemnik na wodę, mamy dodatkowe światła, górną lampkę. No słuchajcie, w 63 klockach jest zawarte absolutnie wszystko, co byłoby potrzebne do tego, żeby zrobić ten zestaw fajnym i żeby przedstawiał on to, czego trzeba. Czy potrzeba czegoś więcej? Moim zdaniem nie. Ja oczywiście wielkim fanem serii City nie jestem, nie mam praktycznie żadnych zestawów poza tymi z dzieciństwa z tej serii. No i nie jara mnie jakoś specjalnie to miasto, no ale wiadomo, w dzieciństwie strażaków, policjantów, wszystko to fajnie było mieć, więc uważam, że i dzisiaj można znaleźć jakieś fajne modele LEGO, które dobrze odwzorowują miasto, aczkolwiek częściej to też one są teraz bardzo poudziwniane. Te stare LEGO miały więcej moim zdaniem tych zestawów, które po prostu odwzorowywały funkcjonowanie codzienne miasta. Nawet szczerze nie wiem, czy ta seria Maintenance jest jeszcze kontynuowana i się pojawia. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy sądzicie, czy macie jakieś swoje ulubione zestawy LEGO City z dzieciństwa. Z mojej strony to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!